W czerwcu byłem z kolegą w Łodzi obejrzeć Renault Lagunę. Lagunę trzeciej generacji w dieselku, dwa litry w automacie. No, po zdjęciach coś tam było. Widać, że mogło być coś nie tak z nim wizualnie. No to zobaczmy. Rocznik dwa tysiące ósmy, trzysta dwa tysiące przebiegu, sto pięćdziesiąt koni, automacik, nieuszkodzony. Opis. Renault Laguna granatowa, dwa tysiące ósmy, dwa zero D C I, przebieg trzysta dwa tysiące, samochód bogato wyposażony, skóra, skórzana tapicerka, podgrzewane fotele kierowcy i pasażera, elektryka foteli z pamięcią ustawień, czujniki parkowania, przód, tył, elektryczne szyby, elektryczne ustawianie i składanie lusterek, rolety, kierownica wielofunkcyjna, klimatyzacja automatyczna, czujniki deszczu, podłokietnik, przód, tył, tempomat, ksenony przeciwmgielne, szyberdach, auto serwisowane na bieżąco, sto procent sprawne technicznie. Przegląd do marca dwa tysiące dwudziestego piątego, no to już chyba po ubezpieczeniu do kwietnia dwadzieścia sześć.
Dobra. Nie dam więcej niż dziesięć tam.
piętnasty rok o, oponki. Zderzak trochę odchodzi. Pajęczynka. Cały zderzak w pajęczynkach. Lampy do spolerowania. Czujniki przód. Tu coś było. Tu też coś było.
Szybko zdjęcie.
Tu, tu coś tak nie pasuje. Te opony z dziewiętnastego. Tu tarcze ewidentnie do wymiany. Zderzaki z każdej strony pourywane, zaczepy pewnie miały, albo ślizgi. I ogólnie one ostawały, nie? Jeden błotnik, prawy tył to widać było już, nie potrzeba było wyciągać miernika, żeby zobaczyć, że coś było robione.
No, ogólnie auto, no, wizualnie gdzieś na, na jakąś dwójkę. Wnętrze, szczególnie środek, na jakąś dwójkę z plusem. Mm, samochód nie, nie pokrywał się z tym, co było zawarte w ogłoszeniu, ani to, co, o czym ta pani zapewniała kolegę, nie? Bo byliśmy obejrzeć, kolega się tym przejechał, ja już nawet, <laughs> ja już nawet do tego wsiadać nie chciałem. No, mówił, że skrzynia biegi ładnie zmienia, ładnie przerzuca. No, lecz po odpaleniu tam właśnie, jak mówiłem, coś było nie tak, nie? Że yy, jakieś były takie dziw, dziwne dźwięki. Mnie to tak, mnie to po prostu odpychało, nie? I ogólnie film ma na celu to, że już, już któryś raz w tym roku treść ogłoszeń i, tre-, i opis samochodu, który przedstawia właściciel, sprzedający, no mija się dużo, nie? Dużo się mija z tym, co jest, co jest w rzeczywistości, nie? No, no i czasem się zastanawiam, jak tym ludziom nie jest wstyd takie samochody wystawiać i to jeszcze za takie pieniądze, nie? Bo rozumiem, jakby ten samochód kosztował o połowę mniej, nie? No ale tu te samochody tak stoją, nie? No, yy, finalnie kolega wtedy nic nie kupił. Jeszcze było parę, parę takich lagun w okolicy w podobnych pieniądzach. No ale już inni sprzedawcy po prostu nie odbierali w tym dniu telefonu.